Hejka! Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, jak zrobiłam Norwegię niskobudżetowo. Na początku chciałam zaznaczyć, że kwota, która mi wyszła, jest dla mnie niskobudżetowa, co dla niektórych może być pojęciem względnym, ponieważ, no wiadomo, ta kwota może być dla kogoś wysoka, bardzo wysoka, a może być dla kogoś niska. Starałam się zrobić co w mojej mocy, żeby zapłacić za tą podróż najmniej jak się dało. Norwegia nie była z takim rozmachem, bo na przykład nie jedliśmy nigdzie żadnego obiadu na mieście, nie wydawaliśmy na jakieś ogólne rzeczy takie, bo wszystko zabraliśmy ze sobą. Jedzenie, które spożywaliśmy, wszystko mieliśmy w plecakach. Myślałam, że wyjdzie mi więcej, a okazuje się po przeliczeniu, że jednak jestem bardziej zadowolona niż jeszcze byłam, zanim to policzyłam. Chciałabym najpierw opowiedzieć o locie samolotem. Był mój pierwszy raz właściwie samolotem leciałam ostatni raz jakieś 14-15 lat temu jako nastolatka, gdzie praktycznie z tej podróży nic nie pamiętam, nie pamiętam startu, nie pamiętam lądowania, nie pamiętam całej tej procedury wchodzenia na pokład. Robiłam wszystko sama, bilety zaciekle szukałam tutaj przez internet, siedziałam na forach, na Instagramach, na YouTubach, żeby nauczyć się, jak oni to robią, że wyszukują fajnych, tanich połączeń samolotem. Trochę ciężko przyswajałam tą wiedzę, dlatego że ja jestem trochę ainternetowa. <laughs> Na końcu już chyba zaczaiłam trochę, o co chodzi, więc teraz myślę, że będzie mi na pewno łatwiej, a już na pewno nie będę się tak denerwować właśnie tą samą procedurą na lotnisku, bo to też było dla mnie trochę przerażające. Bałam się, czy dobrze wypełniłam wszystkie dokumenty, czy ja mam wszystkie dokumenty, czy to na pewno tak, czy mój bagaż nie będzie na pewno za duży, czy nie przekroczę wagi, a nic nie ważyłam i tak dalej. Wydawało mi się, że ten plecak był dosyć ciężki i to było trochę lekkomyślne chyba, że go nie zważyłam, ale dopiero teraz przyszło mi to do głowy. Znalazłam tani lot, co nie jest dziwne, bo ogólnie Gdańsk, Norwegia, bo lecieliśmy z Gdańska, mają dosyć tanie połączenia. Można znaleźć bilety lotnicze za 19 zł w jedną stronę. No i oczywiście jak ja to zobaczyłam, no to to jest mój lot, tak Agnieszka, zaczyna się Twoja wielka przygoda. <laughs> No ale trochę zeszłam na ziemię, bo mówię, no nie poddawaj się tak do końca temu uniesieniu tego taniego biletu, najpierw sobie obadaj teren. Tak jak pomyślałam, tak zrobiłam, czyli zaczęłam wpisywać w Google, gdzie jest lotnisko, do którego mamy przylecieć w Norwegii, jak daleko ono jest od Oslo. Okazało się, że niestety lotnisko jest oddalone 120 km od Oslo. Brnęłam w to dalej, mówię, dobra, 120 km, no dużo, dużo, ale mówię, jeszcze zobaczymy. Ze względu na to, że mieliśmy lecieć w dwójkę, Najpierw brałam pod uwagę jakąś komunikację miejską, typu pociąg, autobus, bus. Okazało się, że to wcale nie jest tak kolorowo, bo z tego, co mi się wydaje, tam była kwota 120 zł za pociąg w jedną stronę, za jedną osobę. Mówię, no nie, no nie, to nie będzie wyjazd niskobudżetowy. Bilet lotniczy plus bilet autobusowy czy tam pociągu, sumowując, no nie. Brnęłam w to dalej, mówię nie, nie może tak być, musi być coś jeszcze bliżej, bo to Oslo, no stolica, wiadomo, musi być lotnisko. Tak, było lotnisko, lotnisko było oddalone jakieś 40 km od Oslo. Zdecydowałam się na ten bilet ze względu na to, że nawet gdybyśmy jechali w tą dwójkę, zapłacilibyśmy 50 zł za pociąg do Oslo z tego lotniska. Więc mówię, ok, to już jest jakaś kwota, zobaczmy ceny tych biletów. Bilet za jedną osobę w jedną stronę wyszedł jakieś 69 zł. W dwie strony zapłaciliśmy 138 zł za osobę, w dwie strony. Także myślę, że to jest spoko kwota, biorąc pod uwagę to, że tam, gdybyśmy byli na tym bardziej oddalonym lotnisku, zapłacilibyśmy i tak czy siak więcej. A co było jeszcze dla mnie takim zapalnikiem do tego, żeby wybrać to lotnisko bliżej? To jest to, że dla mnie te 120 km w jedną i w drugą stronę 120 było całkowitą stratą czasu. Ja wolałam coś zwiedzić, coś zobaczyć, coś zrobić w tym czasie, który byśmy poświęcili za sam przejazd. To był tylko weekend, to były 3 dni, więc stwierdziłam, że nie ma sensu brać lotniska, które jest tak daleko od Oslo. Płaciliśmy 69 zł za bilet, w którego cenie był jedynie bagaż podręczny. I tutaj też była zagwozdka, jak to zrobić, jak się spakować, jak ja wszędzie jeżdżę z wielką <laughs> walizką. Dobra, dobra, dajmy sobie takie wyzwanie. Wzięłam swój ukochany plecak o bardzo brzydkim kolorze, ale go uwielbiam. Mówię, no dam radę, dam radę. Czytam sobie dalej o tym Oslo. No i tak sobie sprawdzam. Bilety już kupione. A tutaj te wszystkie ceny, cenusie piękne, za jedzonko, za inne takie duperelce. Mówię, o kurde, No tak, że ty o tym wcześniej nie pomyślałaś. No i wtedy włączył się tryb cebula. Widziałam na TikToku, zacznę od najbardziej prostej rzeczy. Ja to tylko widziałam, nie powiem Wam, czy to praktykowałam. Nie chcę też o tym mówić głośno, czy to przechodzi, czy nie, bo nie chcę po prostu, żeby dużo osób o tym mówiło, a wiem, że już dużo osób o tym mówi i no, mogą w końcu do tego zacząć się na lotnisku przyczepiać. Ja widziałam na TikToku <laughs> taki sposób, że ludzie w taką zwykłą poszewkę od poduszki Jaśka no, wkładają sobie tam różne takie rzeczy z bagażu typu ubrania, jakieś nawet laczuszki, japoneczki i inne takie rzeczy. Czy to praktykowałam?
No. <laughs> Mój plecaczek. Załadowałam sobie tak mielonkę turystyczną, jakieś zupeczki w proszku, parówki, makaron, fix boloński, tak, parówki, makaron i fix to jest polskie spaghetti. Herbatę, ser żółty, takie ogólnie jakieś nawet batoniki i tego typu sprawy. Podliczyłam ogólnie temat i stwierdziłam, że tego jedzenia wystarczy mi tak, żebym nie musiała jeść nic na miejscu. Czy to jest zdrowe? Na pewno nie, ale stwierdziłam, że przez te 3 dni nic mi się nie stanie. Szczególnie, że mieliśmy hotel ze śniadaniem w cenie, ale o tym też zaraz powiem. To mi wszystko przeszło, wszystko spakowałam, zmieściłam się. Nie wzięłam 10 bluzek na 3 dni, tak jak miałam to w zwyczaju zawsze robić. Wzięłam dwie pary spodni, jedną miałam na sobie, wzięłam dresy, po prostu w ten plecak też włożyłam, żeby było mi wygodniej. Wzięłam jakieś spodenki i koszulkę też do spania. Zmieściły mi się tam japonki. Wzięłam nawet papier toaletowy. <laughs> Nie wiem po co. Wzięłam też butelkę, ponieważ na lotnisku już na tej strefie bezcłowej po kontroli można sobie napełnić butelkę, tam jest woda pitna do nalania i w ten sposób to wszystko zorganizowałam. W strefie bezcłowej zrobiliśmy też małe zakupy i nie wyszło to aż tak kolosalnie drogo, myślałam, że będzie gorzej. Za 0,7 wiadomo czego zapłaciliśmy 35 zł, a za kolę zapłaciliśmy chyba 14 zł albo coś w tej cenie. Do samolotu można wziąć tą reklamóweczkę z strefy bezcłowej. Oni się nawet pytają, czy samolot jest z przesiadką. Nie wiem, czy wtedy zaznaczają coś na paragonie albo na tej torbie, nie mam pojęcia. Przylecieliśmy do Oslo, a oczywiście ja, guru antyinternetowe, stwierdziłam, że nie wynajmiemy samochodu wcześniej przez internet, bo ja nie wiem, czy to nie jest jakieś oszustwo. Nie wiem, co miałam w głowie, nie mam pojęcia, bo mogłam to zrobić przez Booking, mogłam to zrobić przez Wizz Air. Samochód przez internet za 2 dni można było zarezerwować w cenie 500 zł. Tam było 500 chyba 6, coś takiego. Na początku mieliśmy lecieć w piątkę. No to wyszłoby nas to stuwa za głowę, tak? Jest taka karta w Oslo, nazywa się Oslo Pass i tam mamy dostęp na 24 godziny do komunikacji miejskiej. To jest jakieś tam autobusy, pociągi metra, nawet jakiś można tym statkiem przepłynąć z jednego brzegu na drugi. I to kosztuje według internetu i wtedy jak sprawdzałam, tak samo kosztowało jakieś 207 zł, Więc ta stówa za osobę na 2 dni za samochód, no to stwierdziłam, no kurczę, no bierzemy, no co za paliwo trzeba będzie dopłacić, wiadomo, ale no jest bardzo duża dla mnie to różnica, a tutaj masz 24 godziny, a my mieliśmy auto na 2 dni za stówę, tak? Więc czy to się nie opłaca? Oczywiście, że się opłaca. Tylko że ja sobie nie uwzględniłam tego, że albo samochodu nie będzie, bo wszystkie będą wypożyczone na lotnisku, albo to może być droższe. No i cóż, kto by pomyślał? Samochód wyniósł nas ponad 300 więcej za te 2 dni przez to, że ja pomyślałam, że nie zamówię go, nie zarezerwuję go przez internet. No dobrze, ale gdyby nie patrzeć, to nadal mam nauczkę na przyszłość, będę już wiedziała, przestrzegam też może innych, może innym się to przyda, może to jest tak bardzo logiczne, że inni zamawiają, rezerwują samochód przez internet, tylko ja na to nie wpadłam. Nie wiem. Aczkolwiek wiem, że dałoby się zrobić to taniej. My zapłaciliśmy 878 zł za samochód, co daje nam 220 zł za głowę, co jeszcze nie jest tak bardzo przekroczeniem budżetu, jakbyśmy mieli kupić Oslo Pass na 2 dni, gdzie dodatkowo nie moglibyśmy pojechać tam, gdzie byliśmy drugiego dnia, czyli w te bardziej jakieś dzikie tereny, bo po pierwsze tam jest o wiele ciężej się gdziekolwiek dostać, tak poza Oslo. Ja nie wiem, aż tak bardzo się nie wgłębiałam w ten temat, no ale skoro takie Oslo Pass kosztuje nas 200 zł ponad za 24 godziny, to stwierdziłam, że lepiej wypożyczyć to auto i sobie później w drodze powrotnej objechać te wszystkie miejsca, żeby już bezpośrednio z hotelu z Oslo jechać na lotnisko, przy okazji zwiedzając. I tak nam też się udało. Gosia zrobiła super rozpiskę właśnie wszystkich miejsc, jakby po kolei punkciki robiła, które coraz bardziej zbliżały nas do lotniska. Bardzo to było takie rozplanowane i mieliśmy wszystko pod kontrolą, czas. Jeżeli chodzi o właśnie przepisy drogowe w Norwegii, to trzeba bardzo uważać. Są tam bardzo wysokie mandaty za nieprzestrzeganie tutaj przepisów, więc to nie ulega w ogóle żadnej dyskusji, że trzeba uważać, trzeba tych przepisów przestrzegać, trzymać się tego, trzymać się wyznaczonych prędkości. W końcu dojechaliśmy do naszego hotelu. Za hotel, powiem od razu, wydaliśmy 353 zł na osobę za 2 noce. I co jest najważniejsze i co polecam naprawdę każdemu, jeżeli leci do Norwegii, żeby brać hotel ze śniadaniem. I śniadanie jest bardzo ważne, bo wiem, że wydalibyśmy o wiele więcej, gdybyśmy żywili się sami. Butelka mleka to na przykład jakieś 9 zł.
Za kilogram sera zapłacimy 52 zł. Butelka piwa kosztuje nas jakieś 20 zł, a wino średniej klasy kosztuje 70 zł za litr. Także myślę, że znalezienie noclegu w Oslo, w Norwegii, najlepiej jest takie, które będzie miało w ofercie śniadanie. Warunki były w porządku. Było czysto, to mnie najbardziej interesowało. Ja właściwie mogłabym spać w pokoju jakimś koedukacyjnym, mi to nie robi. Ważne, żeby było czysto, żeby nie śmierdziało. Za nocleg, podsumowując tą kwotę, myślę, że jest spoko. Myślę, że w Polsce można zapłacić podobną cenę w pokoju ze śniadaniem. Jeśli chodzi o sklepy, jeżeli chcemy już robić jakieś zakupy w sklepie, no to zaraz Wam podam trzy takie sklepy, dwa markety, jeden taki a la Żabka, można tak nazwać, w których warto robić zakupy, jeżeli już musimy. I to mi tutaj koleżanka właśnie, która jest by the way z Norwegii, tę wskazówkę podała. Później też znalazłam to w internecie. Rema 1000 to jest taki supermarket, do tego jest Kiwi i jeżeli chodzi o tą żabkę, nazywa się 7-Eleven. I w tym 7-Eleven można na przykład kupić kawę za 10 zł, taką normalną z ekspresu. I na przykład kupiliśmy też mini pizzę na ciepło i ona też nas kosztowała 10 zł. Co jest ciekawe, to w Norwegii płacimy głównie kartą i to wszędzie. Także wszędzie jest taka możliwość, że zapłaci się kartą. Czytałam w internecie, niekiedy nie przyjmują gotówki, co było dla mnie dużym szokiem, ale jak to, jak nie przyjmują gotówki? Jak w Polsce to właśnie prędzej się znajdzie coś, gdzie jest płatność gotówką niż kartą. No. Z drogich rzeczy, które jeszcze kupiłam w Norwegii, jest magnes, za który zapłaciłam 35 zł. Nie mam jeszcze tak drogiego magnesu, będzie wyjątkowy. <laughs> Jak wiadomo, do Norwegii nie trzeba mieć paszportu, można tam wlecieć, wjechać. Z dowodem osobistym. Ja akurat nie potrzebowałam żadnych dodatkowych dokumentów, które trzeba uzupełniać i nie potrafię się też na ten temat wypowiedzieć, ze względu na to, że nie sprawdzałam tego, jakie dokumenty trzeba mieć, kiedy jest się niezaszczepionym. Mi był potrzebny tylko dowód osobisty, była mi potrzebna karta pokładowa, odprawiałam się sama. Mogłam odprawić się 24 godziny przed startem ze względu na to, że nie wybrałam sobie miejsca, za które miałabym dodatkowo zapłacić. Ja zdecydowałam się razem ze wszystkimi, że zostaną nam przydzielone losowe miejsca, bo za to się nie płaci. Kwota biletów za 69 zł od początku do końca była tą samą kwotą, ze względu na to, że nie brałam dodatkowego bagażu, że nie miałam wybranych miejsc, że miałam tylko bagaż podręczny, pierwszeństwa wejścia na pokład nie brałam.
No po prostu nic dodatkowego nie brałam. Miałam pakiet najbardziej podstawowy jak się da. Mój bagaż miał wymiar 40 na 30 na 20 cm, nie mógł przekroczyć 10 kg wagi. Ze sobą mogłam zabrać poduszkę i albo kocyk jakiś, albo śpiwór. Ja zabrałam ze sobą poduszkę. Uważam, że jeżeli lecimy do Norwegii, warto wziąć ze sobą jedzenie. Nikt na mnie krzywo nie patrzył. Ja myślę, że to jest normalna sprawa na lotnisku podczas kontroli bagażu, że ludzie różne dziwne rzeczy przewożą i po prostu oni są tego świadomi, że nie jedna taka cebula jak ja się znajdzie. Mam nadzieję, że wszystko tutaj powiedziałam, co najważniejsze. Podsumowując, mój wyjazd do Norwegii wyniósł mi jakieś 750 zł z biletami lotniczymi, z transportem, czyli samochodem, z paliwem, z wypożyczeniem właśnie tego samochodu, z noclegiem i na miejscu wydałam może jakieś 50 zł, nie więcej na pewno, na właśnie ten magnes i coś tam jeszcze jakiegoś coś do picia sobie kupiłam. Poza tym nic więcej tutaj nie było żadnych dodatkowych kosztów. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Mam nadzieję, że opowiedziałam go dosyć skrupulatnie, ciekawie. Może się komuś przydadzą takie wskazówki. Uważam, że kwota, którą wydałam, wcale nie jest duża, jak na to, że pojechaliśmy do dosyć drogiego państwa. Myślę, że ta kwota jak dla mnie jest bardzo zadowalająca. Wręcz sądziłam, że ja wydam jakieś tam 1000 złotych albo troszkę więcej niż 1000, a nie było tak źle. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Może Wy też macie jakieś doświadczenie właśnie z wyjazdem do Norwegii, do Oslo. Może dacie też jakieś ciekawe wskazówki w komentarzach, o których ja nie powiedziałam. Zachęcam Was bardzo do tego. Bardzo fajnie by było, gdybyście tutaj napisali. I jak zwykle zapraszam do moich kolejnych YouTube'owych podbojów. Cześć!